Zmęczony, zraniony, mnie tutaj nawet boli, tutaj mi boli. Chyba nawet kostka mi boli. Jest, nawet mi głowa boli. I też miałem jakieś kurde owoce, jakieś głupie owoce musiałem malować.
Ale dobra, okej, fajny TikTok, mega mi się podoba, tylko tutaj mam radę do tej dziewczyny, wystarczy ten pochłaniacz sobie wbudować w biurko, jak już nie chcesz wymieniać, albo kupić taki, który ma podpórki tutaj na nadgarstki, lepsze, bo tutaj tych podpórek nie ma, tak jak na przykład w Nova Flair, tym takim mobilnym pochłaniaczu. Albo ten właśnie, jak już musi być ten, no to ja bym zrobiła po prostu dziurę w biurku i wmontowała ten pochłaniacz tam w dół bardziej, żeby się troszeczkę inaczej ułożyć dłońmi. Dzięki temu też i ręka klientki będzie bardziej wygodnie ułożona dla stylistki, tak? No i w sumie dla klientki też będzie wygodniej. Mi się wydaje, że tu ten pochłaniacz dużo robi złego, jeżeli chodzi o zmęczenie tej osoby. No ale TikTok fajny, taki bardzo sympatyczny, podobał mi się.